Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię Farming Simulator 22. Dzisiaj w końcu będę mogła coś kupić i zagospodarować teren i rozwinąć swoją farmę. Bardzo mnie to cieszy. Patrzcie, jak pięknie w ogóle Demiś mi ustawił cały sprzęt. Więc standardowo, jeżeli odcinek Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, widzowie. Sytuacja wygląda następująco. Tutaj rośnie nam sobie nasz rzepak. Rzepak zostaje, mamy do niego olejarnię. Opłaca się to, całkiem sporo na tym zarabiamy. Tu mamy puste pole, czekamy na październik, nie, na wrzesień. We wrześniu będziemy sadzić na nim pszenicę. Dużo pszenicy. Pszenica będzie nam potrzebna do dwóch rzeczy. Nie zdradzę Wam teraz jeszcze do których, ale to nie jest wszystko, ponieważ tutaj za dróżką, jak sobie pobiegniemy, moi drodzy, strasznie wolno biegnie dzisiaj, chyba się nie najadł. Mamy pole. I to pole właśnie muszę w tym momencie kupić. Ono jest mi potrzebne. Potrzebuję trzecie pole i to właśnie mam zamiar kupić. Ale to nie wszystko, co kupimy w tym odcinku, bo kupimy jeszcze kilka rzeczy. Zacznijmy sobie w ogóle w sklepie. I sprawdziłam sobie promocję i jest traktor na promocji. Chciałam dokupić trzeci traktor, akurat trafił nam się w fajnej cenie, więc go kupimy. Myślę, że mogę zmienić. A mogę zmienić. O nie, jest zielony. Popatrz, sami dali zielony kolor. Idealnie. Nic nie zmieniamy, nie? Ale którą? Jest taka.
No.
Taka. I taka.
Nie, tego nie ma. To jest konsola z przodu. A tutaj jest na łopatę.
A to nie. To tą. Lepiej.
No.
Dobra, czyli tak. I kupuję za 47 tysięcy, mega się opłaca. Najtańszy był za 97 tysięcy, taki najbiedniejszy, średni, więc kupujemy ten. To jest nasz pierwszy zakup w tym odcinku, ale nie ostatnim. Dobra, to teraz musimy sobie wejść, moi drodzy, po to pole, które zdecydowałam się zakupić. Oczywiście standardowa gra musi zapisać w najgorszym momencie, więc ogólnie będę starała się w tym odcinku grać sama więcej, żeby Demiś mógł odpocząć, a żebym ja mogła się w ten sposób więcej uczyć. Będę tylko go co jakiś czas dopytywać, więc musicie być cierpliwi. Dobra, kupujemy ten teren, tak, kupujemy. To już jest nasze pole. Na nim jeszcze mogę Wam pokazać, co było posadzone. Na nim jest posadzony jęczmień. Wydaje mi się, że mój sprzęt, który mam, spokojnie nada się do zbiorów jęczmienia, prawda? Tam, bo to to samo, co do rzepaku się nada do jęczmienia? Więc trzeba sprawdzić.
Chyba tak.
No, to bym zebrała sobie kultywator, nie, kombajnem byśmy zebrali sobie ten jęczmień. Zaraz sprawdzimy jeszcze, kiedy jęczmień się zbiera. Jęczmień zbiera się w czerwcu. Nie, zbiory? Tak, w czerwcu, dobrze powiedziałam. Czyli mamy za 3 miesiące zbiory tego i potem mamy zbiory pszenicy, więc fajnie.
To już wiemy. Jeszcze sprawdzę jedną rzecz. Dobra, tu nie ma to znaczenia. Okej, ale teraz kupimy rzecz najważniejszą chyba w tym odcinku. Czyli moje pierwsze zwierzątka. Kto by się spodziewał? Na pewno nikt. I tymi zwierzątkami, moi drodzy, będą kurki. Dobra, budowa zwierzęta i kupimy sobie kurki i kupimy sobie te duże kurki. Jedne. Postawimy je sobie tutaj koło naszej, tak mniej więcej może tutaj postawimy. Może tutaj, bo gdybym chciała w przyszłości kupić drugie, to... A nie możemy kupić jeszcze drugich ze względu na hajsik. No i teraz musimy kupić tam kury. Tylko tutaj... Okej, tu jest... Tu coś jest. Otóż okno zarządzania zwierzętami. Okej, i tu się kupuje kury, prawda?
Mhm.
A czemu ta jest droższa, ta tańsza?
Jak widzę.
Sprawdźmy.
Widzisz? Jej wiek.
Wiek. Mhm, czyli...
Kury mogą się rozmnażać co najmniej po szóstym miesiącu. To już się mogą rozmnażać.
Aha, czyli te są dorosłe. Czyli fajnie było kupić kilka tych i kilka tamtych, żeby... Czy lepiej już kupić te dorosłe? Kogut jest potrzebny do rozmnażania?
Znaczy zależy, ile chcesz kupić, bo jak chcesz kupić, wiesz, mało kur, no to te za 50 ci wystarczy. No ale jeśli chcesz kupić full, to po co ci te...
No, żeby znosiły jajka tylko.
No te dorosłe ci wtedy niepotrzebne, bo masz full.
Aha, no to nie, to chciałabym kupić dużo. A czemu nie mogę tutaj kliknąć nic?
Proszę się wybrać.
No wybrałam. Aha, wybierz, muszę enter dać. Dobra. No i tak naprawdę to musimy sobie... I tak trzeba klikać, nie da się.
No, chyba 20 maksymalnie.
Nie, więcej. Sprawdźmy ile...
Trzeba było do tyłu klikać, wiesz, żeby było nie...
Dobra, teraz już się nie opłaca. No 360 to jest maks, rozumiem. Aha, fajnie.
No to 60.
60 i kup. Dobra. Tak, chcę kupić kurki. I jeszcze raz to samo poproszę. Nie sprzedaj.
To daj wstecz. Kliknij na górę.
A. Wybierz.
No już,
Kup. Tak. Okej, znowu to samo. Wybierz. Kup. Ja bym może kupiła ich tyle i jeszcze kupiła tych 60. Chociaż nie, to się w ogóle nie opłaca. Tych kupimy 30. Chociaż nie, tam mało wyszło w hajsu. 3 koła. Dobra, kupimy te. I teraz mamy ich 240. I niech się na spokojnie same już A koguta może jeszcze kupmy, co?
Ale nie 60 kogutów. Nie wiem, z 4? 5? Kupmy 5. Myślę, że sobie poradzą z taką ilością kurek. Dobra. To teraz wyjdźmy stąd. Tu jest silos i trzeba tam, podejrzewam, pszenicę wstawić, nie?
Nie wiem, popatrz na dół. Tak.
Czyli pszenicę, ale musimy ją kupić, bo nie mamy pszenicy. Patrzcie, jakie śliczne! Boże, mam ochotę dać im wszystkim imiona, ale ich jest jakieś 200 sztuk. Co prawda tu ich wszystkich nie widać, ale prześliczne są. Czyli w sklepie muszę kupić teraz pszenicę.
No tak, bo nie masz.
No nie mam i nie będę miała na razie przez jakiś czas. I na big paletach, na workach, czy na paletach, czy na belach? Myślisz, na czym się najbardziej opłaca?
Czekaj.
Tak sobie myśl.
Nie wiem, czy worki Big Bag trzeba mieć, trzeba podnieść tą paletę, nie wiem.
Mhm.
Znaczy ten worek, nie, bo go podnosisz od góry.
No.
A nie wiem jak z paletą. Z paletą.
No w razie czego mamy super siłę, nie? Ale...
No wiem, no ale nie wiem, czy to zadziała.
<laughs> Aha. A worek zadziała?
Nie wiem, no sprawdź. Jak chcesz, to będziesz miał worek.
Dobra. No fajnie. I potrzebuję pszenicę dla kur. Jedną kupmy na razie.
A ziarna, nie?
Nie, pszenicę. Sprawdzaliśmy to 4 razy.
Kupię jak na razie jeden.
No, kupmy jeden. Tak, kupmy go. Okej, możemy go odebrać w sklepie. I co? I tak po prostu pobiegnę po niego, nie? <laughs> Chyba najrozsądniej będzie po prostu po niego pójść.
Mhm.
I spróbujemy właśnie go przenieść. Jeszcze mam taki dylemat. Aha, już wiem, co jeszcze mieliśmy kupić. Tak patrzę, że za dużo pieniędzy zostało, a tak liczyłam, że praktycznie nic nie zostanie. Tam w ogóle coś stoi jeszcze, nie?
Tak, do siania.
Okej. Worek, chodź tu. Nie opuszczaj się. Daj się zanieść. Nie wiedziałam, że można z tym biec. No tak średnio, bo jak biegnę, to upada.
Daj, patrz.
Boże.
Jezu.
No właśnie, nie jest to wcale proste. Zaraz się auto rozjedzie. Boże, latający worek!
Gówniany.
Duchy mamy, widzowie. Duchy mamy, prowadzą nam worek. Nie ma co się tutaj przejmować.
To jest jakiś żart.
No wiesz, super siła też ma swoje granice. No i zostało, trzeba to teraz rzucić na silosa jakoś. Tylko jeszcze nie wiem jak.
No i damy na to?
O, <laughs> sypie się.
Gdzie?
No wsypało się.
O.
Jak trzymasz, to się sypie. I ile one potrzebują w ogóle tego?
Tak maksymalnie wchodzi... Szukam tutaj myszki.
<laughs>
100%. Nie wiem, z 10 tysięcy wejdzie, może więcej.
No dobra, to trzeba było już przyczepką po to podjechać. Żeby się to nie bawić. Po prostu trzeba wziąć najmniejszą przyczepę, jaką mamy chyba i tak mi się przynajmniej wydaje, o tą zieloną i...
A, tylko nie ma żadnej otwartej takiej.
Ona jest otwarta.
No to potem musisz to wyciągnąć, nie wiesz, włożyć, to włożysz.
A.
Że jak się, wiesz, spróbuj tam wejść i wtedy, wiesz, jak wejdziesz, to będziesz wywalała z tego, nie? Z super siłą.
Mam wejść do przyczepy?
Tak, no spróbuj, nie?
No nie wiem, czy to się uda.
No, uda się.
Udało się. Czyli da się. Gicio majo. No bo jak inaczej? Nie kupisz inaczej tego. Pszenicy. Nie da się kupić jej na przykład tako luźnej, takiej <laughs> leżącej sobie. W sensie pewnie da się w jakiejś hurtowni pszenicy, ale pewnie zapłaciłabym za to dużo. A poza tym nie mam pojęcia, gdzie taka hurtownia jest. Pewnie daleko. Chociaż trzeba sprawdzić, czy to by się serio lepiej nie opłacało, bo patrz, jak kupujesz pszenicę, nie? Można ją kupić, czy tylko sprzedać. Tutaj chyba się tylko kupuje.
Nie no, stąd nie da się kupić.
Mhm. Czyli tylko to, co się w sklepie. No dobra. To kupmy. Te worki chyba się najbardziej będzie opłacało do tej przyczepy wrzucić, nie? No palec do tej przyczepy nie wrzucę. Ale paleta?
Wrzucić? Wrzucić. Wrzucisz.
Ty, a jak daję ten paletę, Big Bag, jak podjadę przyczepą, to to się samo nie załaduje na przyczepę? Jak ona ma autoloada?
Nie wiem, może.
Dobra, kupuję worki, będzie bezpiecznie, widzowie. Pszenica. Nie wiem, kupmy tak dużo. Aha, 10 to jest max. Nie da się kupić więcej. A nie, 8 to jest max. I tu będzie... No dobra, niech tak będzie. Kupmy to. I pojedziemy sobie teraz po to do sklepu. Ej, no czemu to się odłączyło? Co za gówno. Nie wiem, czy powinnam tak niecenzuralnych słów używać na <laughs> odcinku, ale się bardzo zdenerwowałam. Dobra, tak się zdenerwowałam, że znowu jadę jak pijana. Jedziemy po te big bagi i damy kurkom jeść, a potem kolejne zakupy, bo to jeszcze nie koniec. Okej. Stop, stop, stop. Wyłaź stamtąd. O Boże, i teraz do góry. Ile? O, patrz, co się wsypywało do tego auta. Jak unoszę, wiesz?
A no.
Ale już tam wrzuciłam dwa, to muszę je wyciągnąć.
Coś ci pomóc?
No, jakbyś mógł. <laughs> Jakbyś mógł mi pomóc, to się nie krępuj. No właśnie. A to przerzuciłam w ogóle chyba za... <laughs>
I
O, nie wierzę.
po prostu musisz nad to dać.
No i chyba się sypie, nie? No zobacz. Nie wysypuj mi pszenicy. Marnujesz nasz materiał. Właśnie moderator Discorda mi wysłał, że świetnie działa na Discordzie informacja o tym, że pojawił się odcinek. Więc cieszę się bardzo. Jeżeli jeszcze nie jesteście na Discordzie, to zapraszam. Link do Discorda macie w opisie kanału. Też jest skrót na banerze, więc śpieszcie się. Często zapraszam tam do gry, ale też nie tylko ja, bo moi widzowie też zapraszają do gry wspólnej. Nie tylko farminga, ale i w CSK i Valoranta, z tego co pamiętam. Różne gry, różne naprawdę. Więc warto zajrzeć. Okej, chwilę to potrwa, widzowie. Jeszcze 4 worki. Zobaczymy wtedy, ile mamy w przyczepie i zdecyduję, czy jeszcze nie kupić. Chociaż myślę, że na razie tyle żarcia im wystarczy. Nie ma ich nie wiadomo ile. No i gdzieś rzuciłam tym workiem. Ja to jednak jestem. Dobra, sypuję się. Oh my god. Dużo litrów, dużo litrów paszy. Dla moich kochanych, malutkich kurek. Czy lubię zwierzęta na farmie? Bardzo. Czy będę miała wszystkie możliwe? Prawdopodobnie tak. Nie mówię nie. Już mam zaplanowane 3. Jeżeli liczyć pszczołę jako 3, to już wiem, że na pewno będziemy mieli 3. W najbliższych odcinkach pojawi się jeszcze jedno zwierzę. Tylko muszę sobie na nie zarobić najpierw. Sypujesz się? Ty, a może tam miejsca już nie ma w tej przyczepie. Oj, Boże święty. Wiesz co, to ja sobie to po prostu położę tam, bo chyba tam miejsca po prostu już nie ma, żeby to opróżnić. Więc weźmy tego Big Baga i najwyżej go wyciągniemy po prostu. Bo miejsce ewidentnie jest, ale coś nie chciało się zrobić. O, widzicie, mój piękny nowy traktor tam stoi. Bardzo mi się podoba. Moje nowe dziecko. Traktorowe. Dobra, chodźmy zsypać to. Kurki, nie bójcie się autka. O, one są takie śliczne i takie kochane. I niech się to ładnie sypie.
Czy jak ja wyjdę z auta, to będzie się sypywać? Powiedzcie mi, że tak. Oczywiście, że nie. Bo tak sobie przypomniałam o tym Big Bagu i chciałabym go najpierw wyciągnąć. O. Big Bag, chodź tu. Jak on to sypał wcześniej? A sypie się. No i git. Sypie się, sypie, więc super. Niech się sypie do końca i wtedy sobie sypiemy to, co z autka. Z autka, z traktora. Rzucamy przyczepę, widzowie, i tym akcentem zakończymy sytuację z kurczaczkami naszymi. Jest ich dużo i są cudowne i uwielbiam je. Naprawdę. Dobra, to mamy załatwione. Zaraz sobie podejdę tam do nich i sprawdzę jeszcze. Sprawdźmy jeszcze szybciutko, ile one mają tego jedzonka, żeby wiedzieć, ile tej paszy jest. Czy ja mam na to jakoś kliknąć? Nie, no nie wiem, jak na to kliknąć. A mnie pomagier uciekł. Dobra, zaraz przyjdzie. O, czekajcie. R? Nie, no tu są tylko moje kurczaki. Jak się sprawdza ten silos?
Widzisz na dole.
Aha, okej, dobra. Mamy 9000 litrów, tak?
Tak.
Czyli git.
No, musisz teraz zobaczyć, ile w dobę zjadają.
Czyli w dobę, taką dobę, czy przez miesiąc?
Na jedno wyjdzie. Jeśli tu minie doba, to jest miesiąc.
Aha, dobra, <laughs> okej. Dobra, no to teraz ostatni zakup, czyli widzowie pszczółki. Chcę dokupić jeszcze dwa kontenery z pszczółkami, można tak nazwać? Dwa ule? To trochę za duże na ul. Ale chcę je dokupić i tutaj postawić jeszcze dwa, bo miód się w miarę opłaca. A skoro i tak już go mamy i go robimy, to niech sobie stoją. Nie tutaj zwierzątka, pszczoły. Obróć go. Jeszcze. Weź to teraz równo postaw. Tak wiem, przód, tył robiłam, dlatego się nie chciał postawić. No tak. I jeszcze jeden. Tak. I tyle wystarczy. Dobra, pszczół mamy dużo. Kury mamy, pole mamy. I co teraz musimy zrobić? Teraz musimy się przespać chyba. Bo najbliższe zbiory albo sianie, moi drodzy, mamy. Już sprawdźmy to, bo teraz mamy tak.
Jęczmień, mamy pszenicę i mamy rzepak. Rzepak zbieramy, bo mamy już posiany w lipcu. Jęczmień zbieramy w czerwcu, czyli miesiąc wcześniej, a pszenicę sadzimy we wrześniu. Czyli teraz musimy się przespać.
Znaczy to chcesz coś teraz posadzić? Czy masz posadzone?
Nie, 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 nie. Jest posadzony jęczmień i rzepak, tak? No bo jęczmień kupiliśmy z polem. Trzeba go zebrać, żeby ci nie zmarnował. I
A tamto pole puste?
dopiero jest na pszenicę. A pszenica dopiero we wrześniu.
To nie możesz posadzić owsa, który zbierzesz tutaj, od razu posiejesz rzepak czy tam pszenicę? Miesiąc później?
A mamy wszystko do owsa, czy będzie trzeba znowu pożyczać sprzęt?
Nie, owiec chyba zwykłym, zobacz, na kombajn.
Czy muszę iść do mojego kombajnu, czy mogę w sklepie?
Nie, escape. Twoje te.
<laughs> Nie.
Nie. W sklepie jednak.
No w sklepie. I kombajny tu są.
Nie, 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 twoje te, twoje.
Aha. W garażu. Kombajn.
Tak, zobacz. No jest owiec.
No jest owiec i no wszystko możemy nim zebrać.
No, a zobacz na header.
Header. A header jest do zboża, czyli też.
No też do tego, no.
I też mogę wszystko, i pszenicę nim zbierać i wszystko. No to dobra, to fajny pomysł. Czyli co teraz musimy zrobić, żeby to zasiać?
No siewnik.
No dobrze, ale siewnik już mamy.
No, tylko trochę mały.
Nasz...
No ale to jak będziesz coś innego robił.
Znaczy no ogólnie teraz już nie będzie się wiele działo, bo myślę, że nie będziemy przeciągać tego odcinka w nieskończoność. Teraz po prostu musimy posiać, więc i czekać na zbiory. Więc myślę, że tutaj nie będzie już sensu się w to bawić. Ale tak, dobrą myślą jest to, co mówisz, czyli na tym dużym, pustym polu posiejemy sobie owies, potem go sprzedamy. Nie kupiliśmy jednej bardzo ważnej rzeczy jeszcze. Widzowie, jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy, na którą nas już nie stać, więc ten owies może nam pomóc się odbić, żeby to kupić. A mianowicie piekarnię.
Po co ci piekarnia?
No przecież będziemy mieli pszenicę dla kur na tym gigantycznym polu. No to logiczne, że całej pszenicy nie zużyjemy dla kur. Więc będziemy robić chleb.
Chyba młyn. Jakiś taki, czy co to tam.
No nie, to się nazywało inaczej. To chleb się robiło tutaj. Widzisz?
No w piekarni, no ale trzeba mieć mąkę.
A, czyli my mąkę mamy robić.
No mąkę, żeby stworzyć chleb. Młyn mówiłem?
A, czyli młyn. 100 tysięcy. Sorry za psa, ale jak zawsze musi się udzielić do odcinka. Czyli na razie tak z tym nic nie zrobimy. Najwyżej póki co pszenicę będziemy sprzedawać jako sprzedawać, póki się nie odbijemy, może później kupimy. Dobra widzowie, to ten odcineczek może i będzie krótszy. Tutaj, że tak powiem, na pożegnanie Nie ma sensu Wam pokazywać siania jęczmienia, ale w następnym odcinku czekają nas znowu zbiory, zajmiemy się kurkami, a jak już troszeczkę zarobimy, to zajmiemy się tym tajemniczym polem po drugiej stronie drogi i wtedy zdradzę Wam w ogóle, po co jest to pole, co będziemy z nim robić, więc zostańcie ze mną. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!